W internecie pojawił się właśnie pierwszy zwiastun filmowy nowego sezonu trzeciego, który zdradza nam sporo nowości. Poznaliśmy pierwszą nową lokację, jaka pojawi się na wyspie kolejnego sezonu i co ciekawe, znamy prawie cały nowy karnet, który trafi do gry. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na filmie ze zwiastunów nowego sezonu trzeciego. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za pięćset fałdolców, to zostawcie łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak każdy z was na pewno bardzo dobrze wie, już dokładnie w nadchodzący piątek, czyli za cztery dni, do Fortnite'a zostanie wprowadzony nowy sezon trzeci, a my gracze poznaliśmy właśnie ogrom informacji na temat tego, co tam się pojawi. Wszystko to wydarzyło się w ostatnią niedzielę o godzinie około piątej trzydzieści rano, gdzie na Twitterze, na oficjalnym koncie Fortnite'a został opublikowany post, gdzie było napisane, czy mamy zapięte pasy, a do samego postu został dodany taki krótki zwiastun. Zwiastun ten został opublikowany, ponieważ w tym samym czasie w Stanach odbywało się wydarzenie związane z Monster Truckami i sam filmik początkowo został opublikowany tam, na billboardzie, a dopiero później został dodany na oficjalne konta od Fortnite'a. Sam zwiastun jako pierwszy do tej pory przedstawił nam najwięcej nowości związanych z nowym sezonem i ja rozpocznę wam wszystko po kolei, co jest widoczne na tym zwiastunie i zaraz na początku możemy zobaczyć nowego skina karnetu bojowego. Postać ta jest widoczna dokładnie w tym miejscu tutaj i teraz w tle macie widoczny lepszy widok na tą postać i sama skórka na sto procent zostanie wprowadzona w kolejnym sezonie, a skoro była ona na zwiastunie, to raczej na pewno trafi do nowego karnetu bojowego. Kolejna nowość odnośnie nowego sezonu pojawiła się dosłownie sekundy później, bo zaraz na oddalonym ekranie mogliśmy zobaczyć te ulepszone splesze, które po wyrzuceniu, poza tym, że leczą, tak jak te podstawowe, dają nam efekt szybkiego biegania. Najprawdopodobniej przedmiot ten trafi do gry w kolejnym sezonie i będzie dostępny właśnie z tych skrzynek na wyspie, co byłoby bardzo fajne, lecz spokojnie kochani, bo przed nami najważniejsza część całej tej zapowiedzi, jaka tam się pojawiła. Zaraz później możemy zobaczyć, że przenosimy się do samego centrum burzy piaskowej, gdzie widać te dwie postacie i jedna z nich to agent chaosu, a druga postać to oczywiście ten skin tutaj i według leakerów jest to nowy skin karnetu, którego mogliśmy zobaczyć na tej mapie drogowej. Skórka ta na obecny moment nie jest nam znana, lecz prawdopodobnie trafi ona do nowego karnetu bojowego, tak jak postać z samego początku i to dopiero zobaczymy, lecz spokojnie, bo przed nami kolejne nowości, jakie pojawiły się w tamtym miejscu.
Kolejna nowość pojawiła się zaraz później i są tam widoczne nowe pojazdy, jakie pojawią się na wyspie i na starcie jest widoczny pojazd z ostatniego zwiastuna dla twórców, potem jest widoczna jakaś nowa karoseria i na koniec też coś jest. Na samym końcu przez milisekundy widać jakiś wielki pojazd, który ma naprawdę ogromne koła. I jest to na sto procent nowy Monster Truck, tym bardziej, że zaraz po tym zwiastunie na scenie tego wydarzenia wjechał Monster Truck na styl sezonu trzeciego w Fortnite. Na zwiastunie filmikowym nie pojawiło się już nic więcej poza tym, co przedstawiłem wam tutaj, lecz nie oznacza to tego, że nie mamy więcej nowości, bo przed nami pozostałe skiny karnetu bojowego, współpraca Marvela, jedna nowa lokalizacja oraz jeszcze jeden zwiastun. Kolejny zwiastun, jaki pojawił się wczoraj, to tym razem był post ze słowami: kto tu postawił tyle piasku, co wprost podpowiada nam i potwierdza informację, że na wyspie nowego sezonu pojawi się całkowicie nowy biom pustynny. A i co ważne, kochani, ten pierwszy zwiastun filmikowy na koniec miał informację, że tło przedstawione z filmu to nie jest tło, jakie przedstawia obecną wyspę i zostało to specjalnie przygotowane w celu stworzenia całego tego nowego zwiastuna. Kolejna nowość, jaka pojawiła się w temacie sezonu trzeciego, to pewna kolejna współpraca, jaka zostanie tam wprowadzona. I według leakera Hypexa do gry ma zostać dodana współpraca Fortnite'a z Marvelem, która ma pojawić się jakoś na koniec sezonu. Prawdopodobnie to właśnie z Marvelem będzie kolejne mini wydarzenie, które zapoczątkuje cały sezon Marvela, a nawet jeżeli nie będzie to po to, to i tak mamy otrzymać kolejną współpracę z nimi w nowym sezonie, tak więc spodziewajcie się sporej ilości nowości. Następna nowość, jaka pojawiła się tego dnia w internecie, to informacja na temat pozostałych skinów karnetu. I teraz w tle macie kolejnego skina, jaki ma pojawić się w nowym sezonie i co ciekawe, kochani, jest to kolejny, prawie że potwierdzony skin. A dokładniej na mapie drogowej tej tutaj, poza tym dużym skinem jest widoczny skin na podobiznę tego z ligi. Lecz jest to prawdopodobnie ta postać tutaj, tym bardziej, że na ankietach skin ten ma na nogawce napis Nitro, tak jak zwiastuny nowego sezonu. Leaker Hypex wspomina, że skórka ta jest pewna i że jest to kolejny dowód na temat tego, że ma się ona tam pojawić i pamiętajcie, że poza nią w tamto miejsce trafi jeszcze ta skórka tutaj, bo ona również ma napis Nitro, ale na samym środeczku. Do tej pory poznaliśmy tak naprawdę pięć skinów karnetu bojowego i są to te skiny tutaj. I ten żółty, ponieważ jego skin na wyspie wspomina o metamorfozie, a zaś ten skin tutaj ma na sobie to samo logo co na plikach eventowych puszczonych w spektogramie. Możemy nawet powiedzieć, że znamy siedem skinów i pierwszy to ten skin z Fallouta, ponieważ pojawił się on na niedawnym zwiastunie i trzeba też pamiętać o tym skinie ze zwiastuna filmikowego i nie było go wcześniej, bo nie znamy jego dokładnego wyglądu.
To tak, jak tutaj ma się to prezentować i brakuje nam obecnie tylko jednego skina nowego karnetu i dokładnego wyglądu tego drugiego. I pamiętajcie, że niektóre z nich mogą trafić do sklepu z przedmiotami, ale większość z nich na sto procent trafi do tego karnetu. Ostatnia nowość, jaka tam się pojawiła, to nic innego jak nowa lokalizacja, jaką poznaliśmy. I co ciekawe, kochani, zaraz po informacjach na temat skinów pojawiła się informacja na temat jednej nowej mini lokalizacji, jaka pojawi się po jego starcie. Informacje o tym podali wszyscy likerzy na Twitterze, którzy wspomnieli, że te dwa światełka w burzy piaskowej to nadchodzący statek, który był na zwiastunie i mamy nawet jego model, który pasuje do tego zwiastuna przez przód i ma on wyglądać tak. Zdjęcie te oczywiście nie jest teraz dokładne, lecz trzeba pamiętać, że dokładne jego tekstury będą dla nas dostępne dopiero w nowym sezonie lub jeszcze pod koniec tego sezonu teraz, bo sam statek zbliża się równomiernie z tą wielką chmurą burzy piaskowej, która nadchodzi nad wyspę. Tak jeszcze przy okazji macie teraz porównanie tego statku do statku Midasa, który był ostatnio na wyspie i jak widać jest on trochę większy, no i nic dziwnego, sam statek pomieścił nowe pojazdy, Monster Trucka i nawet kilka nowych postaci. Nie wiemy obecnie, gdzie będzie on dostępny na wyspie, ale stawiam, że będzie w tej okolicy tutaj, tym bardziej, że to z tamtego miejsca nadchodzi burza i to dopiero zobaczymy, bo może być on dostępny gdzieś indziej, bliżej nowego biomu, który pojawi się na wyspie. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje, jakie pojawiły się w ostatnią niedzielę i jeżeli coś pojawiło się w poniedziałek, to będziecie mieć to teraz na ekranie, a omówię wam to na nadchodzącym filmie jutro. Tak więc jeżeli chcecie jutro na kanale kolejny odcinek na temat nowego sezonu trzeciego, to napiszcie teraz komentarz sezon trzeci, a nie dość, że jak zawsze pojawi się kolejny odcinek w jego temacie już jutro na kanale, to przy okazji każda osoba z takim komentarzem jak zawsze dostanie ode mnie serducho. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!